Yo, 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 siemano ziomeczki, w dziewiątym odcinku z kariery Michaela Bauera w P S V, a, w P S V, P S V Eindhoven. I od razu przechodzimy do terminarza, szybciutko, bo dzisiaj będzie jeszcze podsumowanie sezonu całego. Ostatni mecz rozgrywaliśmy, me-, to był mecz z Utrechtem, wygrany dwa do jednego, dalej był mecz z A Z, wygrany jeden do zera po golu Timothy'ego Derajka. Dalej e, porażka z Realem zero do dwóch, niestety, ale trafiliśmy <laughs> na Real, no i tu pierwszej, tutaj zero do dwóch po golach, zaraz zobaczymy kogo. Dla Realu gole strzelali, no, Di Maria i Nico Martinez, a więc jeszcze dwa zero to nie jest tak źle z Realem, z wielkim Realem trzeba powiedzieć. Roda Kerkrade wygrana dwa do jednego, Manuel Fernandes, Alfredo Finnbogason, dalej Heerenveen jeden zero zwycięstwo, Maher pięć jeden z Excelsiorem Rotterdam, Karim Rekik raz dwa, De Bruyne oraz Memphis Depay raz jeden, Groningen zero zero, nudny mecz zero zero, Real Madryt, no i znowu zero dwa porażka, tym razem bramki dla Realu strzelali. Chyba Ronaldo nawet jedną strzelił. Tak, Cristiano Ronaldo z karnego i Gareth Bale w dwudziestej piątej minucie. Mm, I Heracles cztery dwa zwycięstwo i to zwycięstwo dało nam, uwaga, co dało nam, co mogło nam dać? Mistrzostwo Holandiście, cztery dwa zwycięstwo, Marcus Rojo razy jeden, Fen-, Fernandes i Toivonen, i jakiś samobój tam jeszcze ktoś tam strzelił. No i później już nasi zawodnicy się rozluźnili kompletnie, zero dwa porażka z Twente, Enschede, ale później cztery zero z Ajaxem. No i mamy jakiś patent na Ajax widocznie już w tym sezonie, chyba wszystkie mecze z Ajaxem zwyciężyliśmy. Bruma, Rekik, Maher i Hiemark. No i porażka trzy do czterech z R K C. Znowu się moi zawodnicy rozluźnili, bo prowadziliśmy już dwa do zera, no i nie pało, no ale teraz mecz ze Zwolle. Przejdźmy do meczu od razu, bo później, no, podsumowanie, nie? No i tutaj macie już tabelę, trzydzieści, osiemdziesiąt jeden punktów, no, e, w tym momencie siedemnaście punktów przewagi nad drugim A Z. A więc, no, wow, duża, bardzo duża przewaga. Nie pokazałem jeszcze ocen zawodników, ale to może pokażę po meczu, o ile nie zapomnę oczywiście. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Okej, De Bruyne nie zagra, bo jest lekko kontuzjowany. Toivonen na napadzie. Klasyczna, dziś, klasyczny dziesiątka, no, kompletnie napastnik. Depay jako środkowy, schodzący napastnik i Narsingh jako skrzydłowy. Fernandes, Hiemark, Bradley, Rekik, Rojo, Gebrselassie, Willems. E, damy Zutowi zagrać, bo Romero gra cały sezon praktycznie. Można dać komuś tutaj odpoczynku lekkiego. A poza tym Zoet nie spisał się w zeszłym spotkaniu za dobrze. Mo Zoet, Romero, kurwa, co ja pierdolę dzisiaj już od samego początku. Ym...
No oczywiście kontrola. Wierzę w twoje umiejętności. Dzisiaj możemy w sumie na luzie. Dobra, walić to, już wyjebane. Co tam, niech se robią co chcą, szczerze mówiąc. No ale mamy miejsca, no co tam. Aha, i w międzyczasie jeszcze powiem o jednej sytuacji, jaka miała miejsce. Mianowicie, momencik jeszcze. Mianowicie, mm, no, zaproponowali mi przedłużenie kontraktu, bo kończy mi się kontrakt w czerwcu dwa tysiące piętnastego roku, czyli za jakieś dwa miesiące. Yy, no i powiem tak. I Narsing jeden zero. Powiem tak, nie, przedu-, nie chcę go przedłużyć, ponieważ na takich warunkach nie zamierzam tutaj być w tym klubie. Nie zamierzam e, dostać niecały milion budżetu transferowego. No, e, masakra, szczerze mówiąc. Budżet transferowy milion, bo sobie jaja robią po tym, co osiągnęliśmy w tym sezonie. I jeśli chcą, żeby klub się dalej rozwijał, myślę, że niech po prostu, no nie zaakceptuję takiego czegoś, żeby tak mały budżet przy takich sukcesach dwa zero Toivonen, brawo. Przy takich sukcesach taki budżet, no żałosny to dla mnie jest, więc postanowiłem, że nie podpiszę nowego kontraktu, a przynajmniej jeszcze na razie, jeszcze na razie dwie, dwie propozycje odrzuciłem od nich właśnie tego, do tej rozmowy kontraktowej jakby tak, nie? Myślę, że będą jeszcze później starali się o jakąś inną, jeszcze, jeszcze będą pewnie mi dawali. Uwaga! Zut, dobrze broni. Mm, pewnie będą mi jeszcze dali, da, dawali. Dawali, no. Propozycję. Eee, zobaczymy, no może się jeszcze coś zmieni, ale raczej zmieni. Będę szukał w tym oknie transfer-, w tym oknie transferowym pracy, w innym klubie. Po sezonie na pewno coś się pozwalnia. No może jakiś fajny klub się trafi. Fajny klub, no. No nie kłamiąc, no chciałbym do dobrego klubu przejść, bardzo dobrego, już topowego w Europie, żeby już powalczyć o te najwyższe cele, no bo jeśli się osiąga taki sukces tutaj, no myślę, że zasługuje to na, na coś więcej, na jakąś nagrodę, czyli przejść po prostu do lepszego klubu, nie? Soutiems, no i Zut, to był chyba dobry pomysł, postawienie Zuta w bramce, no już w drugą stuprocentową sytuację broni nami Jeren Zut. No i bardzo dobrze. Za chwilę będziemy mieli koniec pierwszej połowy, dwie minuty doliczone i to prawdopodobnie już się żadna akcja nie będzie pokazana, a jednak Gebre Selassie. F M zaczyna mnie zaskakiwać. Narsing. Narsing, Hiljemark, Rojo, Hiljemark, Bradley, Zut. Dobre wybicie na Fernandesza, Bradley, Fernandes, Depay, dopada do piłki, trzy do zera, koncert gry w naszym wykonaniu, to jest masakryczny sezon, masakrycznie dobry sezon w naszym wykonaniu. Znowu pokazujemy w Holandii, że jesteśmy najlepsi, nie mamy też siebie równych. Oj, Co żeś arbitrze, arbitrze. Co żeś y, mój dru... Kurwa, no asystencie zrobił. No, tu poprawiłem trochę to, ale zdezorientowani są moi zawodnicy. No, nie wiem, co on odwalił, że taką rozmowę dał. No tu Mateusz Klich, zapomniałem, że w Zwolle jeszcze jest Mateusz Klich. Zaraz zobaczymy sobie go może po meczu, jak wygląda. Toivonen, mało kondycji. Anders Rekik, bramka. Bramka cztery zero. No jest luzik, to już jest luz. I teraz to wszystko robią, już wszystko na pamięć grają. I to jest Rekika chyba bodajże dwunasta bramka w sezonie. Wszystkie z główki. Żeby nie było. Czyżby kolejny raz? Powtórka? Dokładnie powtórka tego samego. pięć do zera. To jest dominacja w naszym wykonaniu. Toivonen wejdzie, Finnbogason wejdzie. Mm, I wejdzie jeszcze Zakaria Bakkali za Depaya. I jeszcze jedną zmianę mamy do wykorzystania. To może wejdzie Macher za Fernandesza. Już damy mu wolne, bo to był czternaste trafienie nawet Rekika. To był bajer sezonu Fernandesza. I zobaczymy po sezonie, ile ma asyst. De Bruyne będzie miał mniej jednak, ale Fernandes, to co w sezonie zrobił, to jest mega. Asysty, bramki także, no. Polecam tego zawodnika. Ja go z wolnego transferu ściągnąłem. No jest mega, no jest mega, no. Po prostu. Mustafa Sajmak. No może honorowy gol. Sajmak ograł tam Willemsa, Moktoyo. Mokotoyo, o Mokotoyo. Macher, no. I jeszcze, aj, gdyby to przeszło. Hiemark, ale mamy piłkę. Narsing, Finnbogason odgrywa, Narsing, czy jeszcze skręci tu rywala, Narsing! Oj, przesadził, przesadził teraz Narsing, jednak fantazja go tutaj poniosła. Wysoko prowadzi Utrecht, także cztery zero z Heraklesem. Jest, są tu jeszcze cztery zero Eagles prowadzi. Tu Ajax, Marika, trzy zero Heerenveen, no i my pięć do zera, to będzie pewnie najwyższy wynik, choć jeszcze Utrecht będzie na pewno. No, jeszcze może być wyżej! Nie, Bur zatrzymuje mm, naszego skrzydłowego. Już końcówka. Narsing, tu lekki uraz, ale już nie mamy zmian. Hiemark, czy będzie wyżej? Czy szóstka będzie? Macher, słupek! Machera. Cały czas pięć do zera. Macher zgranie, ale tu nie było nikogo przed polem karnym. Mustafa Sajmak kontra Sajmak. No powstrzymać go bardzo. No, Willems, no. Nie Willems, czerwona kartka na zakończenie sezonu, no byś się wstydził, no. Dobra, Willems już. Jakby to był... W sumie tak bym się nie wkurzył, nawet, nawet jakby to był decydujący o mistrzostwie, bo raczej by nie, nie strzeli pięciu bramek. No ale mniejsza o to. Yy, tylko, że teraz kogo tu wsadzić? Dobra, gramy na trzech obrońców. A kto? Najlepiej bogatemu, chciałem powiedzieć. Kto bogatemu zabroni, a właściwie chyba kto dobremu zabroni, można powiedzieć. Jak Barcelona gra na trzech pomocników zamiast napastnika, to my możemy zagrać na trzech obrońców, nie? Wyjebane.
Hmm, czy może na def... Oj, Jezu, to jest jego koncert też dzisiaj. Dwie fantastyczne interwencje przy strzałach sam na sam. Dobre podanie? Tak, pewnie. Macher, Bakkali, Klepa. No, nie o to mi chodziło, Bakkali. Sometimes, sometimes, sometimes. Karny? Nie. Rekik wybija piłkę. Ekspediuje piłkę do naszej... do naszych rezerwowych. <laughs> Żeby sobie tam, żeby sobie klepnęli. <laughs> No i muzyczka jak najbardziej. Pod tło. Prosto no. Zajebisty sezon i chyba nic więcej do powiedzenia nie mam. Trzy minuty do końca tego sezonu. Sajmak, kończysz to pan. Jeszcze bramka? Nie, Zut jest dzisiaj nie do pokonania. Nie do pokonania jest Jenzut. Dośrodkowanie i uwaga, Moktojo, Macher ratuje. Koniec! A więc wygrałem pięć do zera na zakończenie sezonu, sezonu i powiem tak. I mamy ile punktów przewagi? dziewiętnaście punktów przewagi nad drugim A Z. No to potwierdza naszą dominację, zupełną dominację w tym sezonie. pięć jeden Joey Eagles, Ekstraklasa spada. Z najlepszy na boisku oczywiście Perekik. Willems odsunięty jeden mecz, Narsing na ile? trzy cztery dni, a więc tutaj nie ma. Mm. Nie ma, nie ma bólu dupy. Szczerze mówiąc, mam to wyjebane, przez tego klubu odchodzę. Karim Rekik to jest... Myślałem, że zagra gorzej, szczerze mówiąc. trzydzieści trzy mecze, czternaście bramek, siedem pięćdziesiąt dziewięć ocena, mega zawodnik. Odchodzi z tego klubu do Manchesteru City. Zobaczymy, co zrobi P S V. Matthias Jorgensen. No jego to, szczerze mówiąc, nie, nie postawimy tak wysoko. Jeffrey Bruma, kolejny nasz środkowy obrońca, nic się nie zmieniło od ostatniego odcinka. Także wysokie oceny naszego środkowego obrońca Manuel Fernandes i to jest mega zawodnik. To jest mega zawodnik. trzydzieści siedem meczów, osiem bramek, ale zobaczmy jego dokładnie statystyki zawodnika. czterdzieści meczów ogólnie, osiem bramek, dwadzieścia cztery asysty. dwadzieścia cztery asysty jednego zawodnika, Michael Bradley. No możecie sobie to zobaczyć ogólnie. Cały ten skład De Bruyne, zobaczmy, on jest kontuzjowany w tym momencie. On ma czterdzieści dwa mecze, dziesięć bramek, no trochę mało tych bramek, ale dwadzieścia asyst z tego co widzę. Tak, dwadzieścia, dwadzieścia asyst, cztery razy gracz meczu. dziewięć razy zawodnik meczu, dziewięć razy Karim Rekik, no. Tylko chyba można pogratulować zawodnikowi. No i Romero na końcu gdzieś tu już jest nasz bramkarz podstawowy. No, dobre statystyki ma. No też dobrze, dosyć, dosyć dobrze bronił. Adam Macher, no tego zawodnika też chyba jeszcze można pokazać. Mm, miał przez chwilę... Oj.
Oj, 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 co tu się dzieje z Adamem Macherem? A on może być niezadowolony z tego powodu, że Inter zgłaszał po niego zainteresowanie, odrzuciłem tą ofertę. No nic, no zobaczmy. Eredivisie. No tu dobra, najlepsi strzelcy. Jakiś Ralf Seuntjens, o, ze Zwolle. Kiepski, kiepski napastnik, nie wiem jak on może zostać królem strzelców. No ale średnia ocena Rekik, Fernandes, Jeffrey było najwięcej asyst, dwadzieścia asyst Manuela Fernandesza, szesnaście De Bruyne, no mega, mega, mega sezon. No i tu będziemy mieli jeszcze jeden tytuł, no już dwa z, dwa z rzędu, znaczy P S V trzeci raz z rzędu i dorówna Ajaxowi w tej serii. Oto to się przekonamy kiedy indziej. Okej. I zobaczmy, kto będzie reprezentował um, Eredivisie w pucharach. W Pucharze Mistrzów P S V, A Z, w Pucharze Euro, Feyenoord i Utrecht. I tu chyba jeszcze będą baraże o te, te miejsca dalej, coś mi się tak zdaje. Aha, i już zapewniony, zapewniłem e, P S V następnego bramkarza, bardzo dobrego, Olivera Baumana, za darmo, dwudziestoczterolatek, perspektywiczny, dwadzieścia cztery lata, no. A więc można przejść chyba do omówienia lig. E, w angielskiej Ekstraklasie mistrzostwo zdobywa Manchester United, osiemdziesiąt jeden punktów, druga Chelsea, tu Liverpool, mm, królem strzelców Andrew Koeg. What the fuck? To jest beznadziejny. Olivier Giroud, no to już powinno być lepiej. No jest lepiej, ale też nie jest. Van Persie osiemnaście. Najwięcej asyst Christian Brunt. Znowu jakiś kurde no-name, trzydziestolatek. Juan Mata, Xherdan Shaqiri. No tu już lepiej trochę. Yy, a spada Everton, Fulham i Nottingham Forest. No szkoda trochę Nottingham. Liga Belgijska. Tu tylko tak... Aha, dobra, tu Henk mistrzem jest. Z tego co widzę, tyle pokażę z belgijskiej, bo nie wiem, o co tu chodzi. <laughs> Francuska Ligue jeden. Yy, Olympique Marsylia mistrzem, choć nie, bo Monaco ma dwa mecze. No dobra, no zobaczcie sobie po prostu. Ale czy tu jest... No to już pewne, że Main spada i Lens, bo to już miałem w komunikatach. Dalej jedziemy. Hiszpania, a tutaj w podwójnej kolonie Real Madryt z potężną przewagą nad Barceloną, Atletico, spada Mallorca, Espanyol, Murcia. Królem strzelców Robert Lewandowski, dwadzieścia dwie bramki, Cisco jakiś. Kurwa, co jakieś kurde no, no name. Gareth Bale siedemnaście, Ronaldo siedemnaście nawet, no. Brrr. I Real tu zdobyła mistrza oczywiście. To już dwa z rzędu Real w takim razie mistrzostwo. My tutaj wiadomo, Niemcy. Tutaj mistrza zdobywa Borussia Dortmund przed Wolfsburgiem, Bayern dopiero na miejscu trzecim, na czwartym Schalke, e, spada Hoffenheim, Mainz, Düsseldorf. Mm, Liga Polska, a więc T-Mobile Ekstraklasa i tutaj o, jeszcze będzie, jeszcze jest granie, a więc tutaj nie. Portugalia to mistrzem standardowo F C Porto drugi, Sporting Lizbona, kurwa, Sporting, Benfica, Sporting na miejscu czwartym, spada Oliveirense i União Madeira.
Rosja, tutaj mistrzem standardowo Zenit Sankt Petersburg, drugi Kubań Krasnodar, trzeci Spartak, yy, Anży nisko, ale to już chyba wiadomo, to Szynnik i Torpedo Moskwa. siedem punktów zdobyli w dwudziestu siedmiu meczach. Fuck Logic. Włochy. Tutaj mistrzostwo zdobywa Juventus Turyn przed Interem Milanem, Sampdoria czwarta, piąte Napoli, gdzie jest Udinese dopiero dziewiąte miejsce, Roma szesnaste miejsce, spada Empoli, Verona i Terrena, królem strzelców Fernando Llorente. A to co to jest? Floccari. Boże, co to za jakieś no-name'y strzelają? Kurwa, osiemnaście bramek w sezonie. Federico Macheda. No to już chyba bardziej znany zawodnik. Ale powiem tak, że nie jest jakiś zajebisty, jak dla mnie. A więc to jest cztery razy z rzędu mistrzostwo, no absolutna dominacja tego zespołu. No i przejdźmy sobie może do stabilności posad. Zobaczmy, ko-, kogo być może teraz byśmy mogli obejrzeć w tym momencie. Wolny jest Bolton, ale to odpada. Kto jest tu na zagrożeniu? Jagiellonia. No nie wygląda jakoś to na razie tak bardzo dobrze jak dla mnie. Będzie trzeba poczekać trochę, bo po tym sezonie może coś się tam zwolni. Saint-Étienne, Korona Kielce, Manchester City na niepewnym nadal jest, Bayern na niepewnym, Josep Guardiola zagrożony, Paris Saint-Germain także na niepewnym. No, tak, powiem tak. Zobaczmy, tu są jeszcze niepewne kluby, tu już jest odtąd stabilny. Kogo? Anży odpada, Werder, już chyba nawet zgłaszali, tak, Werder mi zgłaszał, Werder odrzuciłem. Heerenveen na pewno nie, Swansea, może Swansea, Paris Saint-Germain. No tutaj może bym się poku-, no na pewno, tu bym się na pewno pokusił, tu zagrożone, zagrożenie jest, ale to jest niepewne, tylko znaczy niepewne, zobaczymy jak to będzie. Dalej, e, może jeszcze bym przeszedł tutaj moment, zobaczmy. Mm, wyżej, kurde. <clears throat> Mm, mógłbym przejść jeszcze w sumie tu Paris Saint-Germain, Bayern na pewno i Manchester City. O, tu jeszcze Arsenal jest, a to już stabilny. Ale więc City, no zobaczymy, to się jeszcze wyjaśni. No i po prostu widzimy się, kiedy wszystko się już wyjaśni. A więc do następnego odcinka, siemano ziomeczki.